Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości? Rozdział 5. Przyszłość blockchain. Rozdział 5.2. Wpływ technologii blockchain na różne branże. Zagadnienia. 5.2.1 Finanse i bankowość. 5.2.2 Przemysł i handel. 5.2.3 Opieka zdrowotna i administracja. Podsumowanie. Technologia blockchain ma szeroki i coraz większy wpływ na różne sektory gospodarki. Jej kluczowe cechy, takie jak decentralizacja, transparentność, bezpieczeństwo i niezmienność danych, czynią ją szczególnie atrakcyjną w kontekście poprawy efektywności procesów, obniżania kosztów oraz zwiększenia zaufania. W poniższych podrozdziałach omówimy, jak blockchain wpływa na finanse, bankowość, przemysł, handel, opiekę zdrowotną oraz administrację. Pierwszego zdecentralizowane systemy finansowe, DeFi. Jednym z najważniejszych zastosowań blockchaina w finansach jest rozwój zdecentralizowanych finansów, DeFi. DeFi to zestaw narzędzi finansowych, które działają bez pośrednictwa tradycyjnych instytucji, takich jak banki. Użytkownicy mogą korzystać z takich usług, jak pożyczki, lokaty, wymiana walut czy ubezpieczenia, bez potrzeby angażowania instytucji finansowych. Korzyści: DeFi eliminuje potrzebę pośredników, co prowadzi do zmniejszenia kosztów transakcji, zwiększenia transparentności oraz umożliwia dostęp do usług finansowych osobom, które wcześniej były wykluczone z systemu bankowego. Drugiego szybkie i tanie transfery międzynarodowe. Technologia blockchain, w szczególności kryptowaluty, umożliwia realizowanie szybkich i tanich transferów międzynarodowych. Tradycyjne systemy płatnicze, takie jak SWIFT, często wiążą się z wysokimi kosztami i długim czasem realizacji przelewów. Blockchain eliminuje pośredników i umożliwia niemal natychmiastowe przesyłanie środków na całym świecie. Przykład, platformy takie jak Ripple, XRP czy Stellar, XLM są wykorzystywane przez instytucje finansowe do realizacji błyskawicznych przelewów transgranicznych, eliminując opóźnienia i koszty. Trzecia poprawa bezpieczeństwa i zapobieganie oszustwom. Blockchain pozwala na tworzenie niezmiennych zapisów transakcji, co znacznie utrudnia oszustwa finansowe. Banki i inne instytucje finansowe mogą wykorzystać blockchain do śledzenia i weryfikacji historii transakcji, co zwiększa bezpieczeństwo operacji i eliminuje ryzyko fałszerstw. Pierwsze zarządzanie łańcuchem dostaw. Blockchain wprowadza rewolucję w zarządzaniu łańcuchem dostaw, dzięki czemu firmy mogą monitorować produkty od momentu ich produkcji, aż po dostawę do ostatecznego klienta. Technologia umożliwia pełną transparentność każdego etapu łańcucha dostaw, co eliminuje problemy z fałszowaniem produktów oraz zwiększa zaufanie konsumentów. Korzyści: dzięki blockchainowi firmy mogą śledzić każdy krok w procesie produkcji i dostawy, od surowców po gotowe produkty. To z kolei ułatwia weryfikację autentyczności produktów i zmniejsza ryzyko oszustw. Przykład, IBM Food Trust to platforma opartą na blockchainie, która umożliwia firmom spożywczym śledzenie pochodzenia produktów i zapewnienie ich jakości. Przykładowo, detalista Walmart wykorzystuje tę technologię do monitorowania łańcucha dostaw warzyw i owoców. Druga automatyzacja kontraktów. Inteligentne kontrakty, smart contracts, mogą automatyzować i ułatwiać procesy handlowe. Dzięki blockchainowi możliwe jest tworzenie samowykonujących się kontraktów, które realizują się automatycznie po spełnieniu określonych warunków. To z kolei eliminuje potrzebę angażowania pośredników, co obniża koszty i przyspiesza procesy.
Korzyści: automatyzacja transakcji i kontraktów eliminuje opóźnienia oraz minimalizuje ryzyko błędów ludzkich. Dzięki temu handel staje się bardziej efektywny i bezpieczny. Trzeciego, tokenizacja zasobów. Blockchain umożliwia tokenizację zasobów, co oznacza, że dowolne fizyczne lub cyfrowe aktywa mogą być reprezentowane na blockchainie w formie tokenów. To pozwala na bardziej efektywne zarządzanie i handel zasobami, takimi jak nieruchomości, towary, a nawet dzieła sztuki. Korzyści: tokenizacja ułatwia transfer i podział własności, co otwiera nowe możliwości inwestycyjne. Przykładem mogą być platformy umożliwiające zakup ułamkowych udziałów w nieruchomościach. Pierwsze, zarządzanie danymi pacjentów. Blockchain znajduje zastosowanie w opiece zdrowotnej, szczególnie w zarządzaniu danymi pacjentów. W systemach opieki zdrowotnej problemem jest nie tylko bezpieczeństwo, ale także spójność i dostępność danych. Blockchain pozwala na tworzenie zdecentralizowanych systemów, które gwarantują bezpieczny i niezmienny zapis danych medycznych pacjentów. Korzyści: blockchain zapewnia pacjentom pełną kontrolę nad ich danymi medycznymi, a jednocześnie umożliwia lekarzom i instytucjom medycznym bezpieczny dostęp do historii chorób w czasie rzeczywistym. Przykład: Metrec to platforma opartą na blockchainie, która umożliwia bezpieczne przechowywanie i zarządzanie danymi medycznymi pacjentów, eliminując problemy związane z utratą dokumentacji i zapewniając łatwy dostęp dla upoważnionych specjalistów. Druga, poprawa bezpieczeństwa i transparentności. W administracji blockchain może być wykorzystany do zapewnienia większej transparentności w procesach zarządzania oraz zwiększenia bezpieczeństwa przechowywania danych. Zastosowania obejmują m.in. rejestrację dokumentów, wybory, a także zarządzanie finansami publicznymi. Korzyści: blockchain eliminuje możliwość fałszowania dokumentów oraz zwiększa zaufanie obywateli do procesów publicznych dzięki transparentności. Systemy oparte na blockchainie mogą być wykorzystywane do rejestracji wyborców, przechowywania aktów prawnych oraz zarządzania danymi publicznymi. Przykład: Estonia wdrożyła technologię blockchain do zarządzania rejestrami publicznymi, takimi jak akty urodzenia, zgonu oraz dane osobowe obywateli. System zapewnia pełną transparentność i integralność danych. Trzecia, automatyzacja administracji publicznej. Blockchain może automatyzować procesy administracyjne, zmniejszając biurokrację oraz ryzyko błędów. Inteligentne kontrakty mogą być wykorzystywane do zarządzania płatnościami podatkowymi, rejestracjami własności, a także świadczeniami społecznymi, co zwiększa efektywność i transparentność systemów administracji publicznej. Korzyści: automatyzacja procesów publicznych eliminuje opóźnienia i zmniejsza liczbę błędów, co z kolei prowadzi do oszczędności dla państwa i usprawnienia działań administracji. Technologia blockchain ma ogromny wpływ na różne branże, od finansów po opiekę zdrowotną i administrację publiczną. W sektorze finansowym blockchain poprawia efektywność transakcji i zmniejsza ryzyko oszustw, w przemyśle i handlu ułatwia zarządzanie łańcuchem dostaw i automatyzuje kontrakty, a w opiece zdrowotnej zapewnia bezpieczne zarządzanie danymi pacjentów. W administracji publicznej blockchain wprowadza transparentność i automatyzację, co pozwala na efektywniejsze zarządzanie danymi publicznymi i procesami. Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości? Rozdział 5. Przyszłość blockchain. Rozdział 5.2. Wpływ technologii blockchain na różne branże.